Cześć, z tej strony Krowa. Chciałem pokazać alternatywny sposób wykorzystania znanego obiektywu TTArtisan sto milimetrów f dwa i osiem Bubble Bokeh, w tym konkretnym przypadku do makro. Jego bokeh stał się już legendarny. Chińskiemu producentowi TTArtisan ten obiektyw naprawdę dobrze wyszedł. Wyszedł zarówno tak dobrze, że idealnie działa zarówno pod pełną klatką, pod średnim formatem G F X-a i ostatnio udało nam się sprawdzić, że również pod A P S C działa wręcz wybornie. I teraz to, co chciałem pokazać. Setka ogólnie jako obiektyw idealnie nadaje się nie tylko do portretów, nie tylko do streetu, ale można ją również wykorzystać znakomicie do makro. W jaki sposób? Zabrałem ze sobą trochę elementów, które będę chciał połączyć, pokazać docelowo, jak można to wykorzystać. A mianowicie, to może na razie to odłożymy. Poczciwy Canon E O S siedemset D A P S C osiemnaście megapikseli, taki przyzwoity dziadek do, do działań. Myślę, że do, w ogóle do makro to można powiedzieć będzie wręcz idealny sprzęt. Adapter, taki można było powiedzieć no name, niefirmowy adapter M czterdzieści dwa E O S bez potwierdzenia ostrości. Bo czasem bywają takie z potwierdzeniem, ale ten nie ma potwierdzenia. Dodatkowo pierścienie makro M czterdzieści dwa. Te są od Roberta, a te są z InterFoto. Oczywiście połączymy jeden w drugi. To się nam bardzo przyda. Już w chwili obecnej są podłączone. Yy, znane wielu osobom soczewki Raynoxa. Raynox Microscopic Lens model M dwieście pięćdziesiąt. Taka soczewka, którą nakładamy na filtr, na obiektyw, na jego przednią część. To za chwilę. W ogóle jak widać dosyć, dosyć ciekawe powiększenie daje, także na, na moje oko jest to soczewka, yy, tak od razu powiem, yy, ponieważ z soczewkami miałem troszeczkę do czynienia, to jest albo sześć, albo osiem dioptrii, także wygląda całkiem porządnie. Yy, I dodatkowo będzie jeszcze taki filtr K N F Concept Nano X. Najważniejsza dla mnie opcja jest taka, że nie tyle co on jest U V, co jest M R C, czyli posiada Bardzo dobrej jakości soczewki antyrefleksyjne, co może je tutaj widać. One mienią się takim zielonym kolorem i pod tym kątem jest on, one są niezmiernie istotne, aby właśnie w makro, czyli tam, gdzie najczęściej wychodzą różne przepały albo wpadają różne refleksy, żeby sobie te refleksy zniwelować. No i teraz połączymy te wszystkie elementy. Aha, zapomniałem o jednej rzeczy. Zupełnie e, dodatkowo będzie osłona przeciwsłoneczna czterdzieści dziewięć milimetrów, czyli wkręcana na czterdzieści dziewięć milimetrów, e, którą dokupiłem po prostu oddzielnie zupełnie do całego zestawu. I owszem, że testowałem ją również, testowałem ją również z, z bublem i, i, i daje to nawet całkiem ciekawy efekt. No i teraz jak to wszystko łączymy? Na tą osłonę przykręcimy sobie ten filtr. Dokładnie w ten sposób. Mamy wkręcony. Tą osłonę połączymy z obiektywem TTArtisan sto milimetrów. W ten oto sposób. Czyli soczewka jest bardzo blisko filtra, który znajduje się między innymi w tamtym miejscu. Następnie, następnie, następnie zrobimy tak, że wkręcimy pierścienie do adaptera. Zawsze te gwinty tak pasują do siebie, jakby chciały, a nie mogły, ale da się zawsze coś podejść. Dobrze. No i teraz jeszcze odstawimy sobie aparat tutaj. No i teraz do tych pierścieni podłączymy sobie naszego bubla, czyli nasz TTArtisan sto milimetrów f dwa i osiem Bubble Bokeh. No i w tym momencie powstaje nam już całkiem ciekawa instalacja. Tę instalację podłączymy sobie tutaj, widać gdzie możemy to, tutaj jest czerwona kropka, więc zaraz będziemy to podłączać do naszego aparatu. Uwaga, bądź tak dobry i wpasuj się. Powiem Wam tak, że w, w rękawiczkach, które bardzo lubię, jest to niezmiernie średnio wygodne. Pyk, mamy to. No i teraz to już jest nasza prawie kompletna instalacja. I teraz dla, można powiedzieć, dopełnienia całego tego przemiłego efektu wepniemy sobie tego Raynoxa. Raynox ma tutaj taki Taki chwytak i ten chwytak trzeba przymocować tutaj do przodu i trzeba go wypozycjonować, ponieważ jak się tego nie zrobi, to soczewka jest krzywo, ale tutaj wydaje nam się, wydaje mi się, że przez, że jest chyba włożona dobrze. Tak, wydaje mi się, że to jest ok. No i teraz realnie mamy gotowy zestaw do zabawy w makro. Aby uzyskać efekt makro maksymalny, ustawiamy ostrość w obiektywie na minimum, czyli, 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 czyli tutaj mamy wskazanie, czyli na dziewięćdziesiąt centymetrów. I tym zestawem uda nam się dosyć mocno ten, można powiedzieć, tą odległość zmniejszyć. Z tego, co ja robiłem już próby, to odległość ostrzenia jest mniej więcej od przedniej soczewki Raynoxa około tyle, czyli jest to ze trzy cztery centymetry. Efekty zaraz za moment pokażemy. No i też taka kwestia, że ten zestaw będzie również, e, omówiony w następnym artykule. Także czekajcie na więcej. Pozdrawiam, Krowa z InterFoto.